Siemaneczko, z tej strony mezefiusz, a to kolejny odcinek na moim kanale, a więc witam was w odcinku konkursowym. Tak więc w dniu dzisiejszym ogłaszam konkurs, w którym, e, żeby wziąć udział, potrzebujecie napisać komentarz biorę udział oraz nick ze serwera, e, więc, oraz łapka w górę pod tym filmikiem, jako że i również subskrypcja na kanale. E, więc ogólnie nagrody z tego konkursu są takie, że pięć osób wygra. I teraz tak, e, do wygrania jest, e, w sumie cztery osoby mają szansę wygrać kupon S M oraz usługę V I P czternaście dni. E, usługę V I P dostałem, e, na cele konkursowe, a S M to po prostu zakupiłem dla was z okazji tego, że mam pięćset subskrypcji na kanale. Więc to tak naprawdę wszystko na ten odcinek, więc dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że dużo osób weźmie udział w tym konkursie i będziemy się widzieć w kolejnych konkursach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!